Hej, hej, witajcie. Zapraszam Was dzisiaj na przegląd zamówienia mojego i dla klientki z katalogu jedenastego. I jeszcze katalog dwunasty. Dzisiaj bierzemy pod lupkę i zwrócę uwagę tylko na produkty, które szczególnie przykuły moją uwagę, które są jakby nowościami lub bardzo dobrymi produktami do polecenia. W ten sposób zrobimy, nie będziemy przeglądać, nie będę Wam pokazywać strona po stronie każdej strony i omawiać, bo to bardzo długo schodzi. A kto jest ciekawy produktów w katalogu dwunastym, zapraszam do linku pod, w opisie filmu. Na wstępie już poproszę Was o subskrypcję kanału, tak, lajki pod filmem. Moje zamówienie, słuchajcie, z katalogu jedenastego. Mydełko Milk and Honey. Dosyć duże. Wiecie, że mam problemy skórne z dłońmi, więc myślę, że takie mydełko będzie dla mnie bardzo fajne, odpowiednie. No i właśnie, wykończyłam swoje kremy do rąk. Zobaczycie w denku, ile tego zużyłam przez tą moją niestety skórę. I zamówiłam sobie najwięcej produktów do dłoni. Taki krem zamówiłam pierwszy, Glow Essential Hand Cream z witaminą E i B trzy. Pojemność to siedemdziesiąt pięć mililitrów. Krem z linii Beautynicals. Kolejny krem Love Nature Protecting Hand and Nail Cream. Pojemność to siedemdziesiąt pięć mililitrów. Organiczny olej makadamia. dziewięćdziesiąt siedem procent produktów pochodzenia naturalnego.
Kuźwa, już nawet w, tym, w tych okularach do czytania nie widzę dobrze. Mm.
Kolejny krem to już jest taka mega tuba, sto pięćdziesiąt mililitrów. Seria Love Nature i to jest organiczny olej z kokosa. Kolejny krem Dream Cream, to była jakaś taka ma-, mała, to, było, to był zestaw, słuchajcie, zestaw, tak, ten zestaw i to jest tak, kremik do rąk trzydzieści mililitrów, Activelle ActiBoost siedemdziesiąt dwie godziny, Power Move, antyperspirant w kulce. Mam różowy, jestem bardzo zadowolona, ten będzie bardziej trzymał świeżość dłużej, zobaczymy. No i w komplecie w tym zestawie był też Fit Up Everyday Antyperspirant Foot Cream, czyli krem do stóp.
Pojemność siedemdziesiąt pięć mililitrów. Z linii Pure Skin. Pierwszy raz ta, ta linia do mnie zawitała. To jest żel do mycia twarzy. Salicyl Acid, kwas salicylowy. Słuchajcie, no może być fajny do oczyszczania zaskórników i tak dalej. I tego pojemność to sto pięćdziesiąt mililitrów. I teraz y, domówiłam sobie za darmową przesyłkę szampon Eleo właśnie, z linii Eleo, bo mam już odżywkę z poprzedniego zamówienia. Jeszcze jej nie używałam, bo chciałam sk- sobie skompletować, także szampon Eleo. Podobno bardzo dobra linia. Tutaj mamy sześć olejków.
Enriched with sześć Precious Oil.
Zamówiłam również w końcu korektor. Korektor pod oczy Everlasting Sync Concealer w odcieniu Light Beige Neutral. Nie będę na razie otwierać. Zrobimy sobie test, pierwsze wrażenie. Nie miałam jeszcze. Z podkładów byłam bardzo zadowolona. Miałam chyba obydwa, jak się nie mylę, ale zużyłam. I nowość w katalogu. Zaraz Wam pokażę. To może zostawię te próbki do wąchania po prostu, bo nie wiem, czy będę y, zamawiać pełnowymiarowe opakowania. Są nowe trzy zapachy. Scope i to są zapachy unisex. Także mam trzy próbeczki i pokażę zaraz Wam w katalogu, jak one się prezentują. Teraz zamówienie dla klientek. Perfumy Love Potion Secrets. Oczywiście nie otwieram, bo to jest zamówione przez kogoś. Perfumy Miss Giordani. Woda perfumowana Love Potion. Ta klasyczna. Z linii Optimals Exfoliant Face Scrub. I pojemność to siedemdziesiąt pięć mililitrów. Z linii y, Wound siedemdziesiąt pięć mililitrów. Rozgrzewająca maseczka do twarzy. Ją się stosuje na dziesięć minut, nakładając na twarz, potem spłukujemy. Wydaje mi się, że ona będzie fajnie się sprawdzała przed jakimiś zabiegami oczyszczającymi twarz, bo skórę twarzy, bo ona właśnie jest rozgrzewająca, czyli rozszerzająca pory. Teraz tak, co mamy w katalogu? Yy, nowość, rzęsy aż do nieba. Ten tusz już kiedyś był w wersji niebieskiego opakowania, dlatego mnie to zmyliło. Teraz jest różowe opakowanie, znaczy czarne i różowe są napisy. Tak to się prezentuje, gotowa na lifting rzęs. Innowacyjna szczoteczka, która jak widać się porusza, zgina. Premierowa cena to dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i przy zamówieniu tego tuszu mamy też premierową cenę na zalotkę.
W cenie siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Nowością są też bardzo ładne cienie połączone z kredką. I są trzy nowe kolory. Te na górze. Podobają mi się, powiem Wam, i mnie kuszą, tylko że są błyszczące. No mam dwa różowe, matowe, także myślę, że dodatkiem by będzie fajne to właśnie. Peach Perfect jest nowy, Sandy Bronze i taki grafitowy. No ciekawy produkt i to jest w cenie trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I teraz uwaga, jeżeli wydamy dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć na produkty ze stron od sześciu do trzydziestu trzech, to dwufazowy płyn do demakijażu z linii D jeden mamy za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także bardzo fajna oferta. E, zarówno tusz, jak i te kredki, te cienie są zastygające, bardzo trwałe, więc super, że zrobili taką promocję do pozbywania się produktów przy demakijażu. I kolejna nowość, również mamy zastygające, bardzo trwałe, piękne kolory nowych eyelinerów. Kosztują każdy dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja kiedyś ten brązowy miałam, jest stosunkowo jasny. Tak jak widać po swatchach. Jedynie tutaj muszę powiedzieć, że ten kolor, bo oglądałam już pewien film, chciałam się dowiedzieć i pani robiła swatch i niestety ten kolor jest tak jakby moja bluzka, taki blue, coś, taki błękit, nie niebieski marynarski, taki właśnie zimny, tylko taki blue. Także na to zwracam uwagę. Natomiast zielony nie odbiega w ogóle niczym od tutaj pokazanego. I tak samo jest właśnie ten płyn do demakijażu dwufazowy dołączony za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A wygląda on tak. Na kolejnych stronach mamy, właśnie widzę tutaj fajny cień do powiek. To są wszystko metaliczne za dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Metaliczne cienie do powiek, takie kolorki. Tutaj mamy produkty zwalniające z opłaty za dostawę. Za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć również mamy ten płyn przy zakupie pomadek. To znaczy tak, nie tylko pomadki, tylko no różne, wiadomo, produkty można sobie zamówić. Jeżeli tylko kwota osiągnie dwadzieścia osiem złotych, to za dziewięć dziewięćdziesiąt mamy ten płyn. Tutaj jest coś, co, co mnie bardzo zainteresowało. Nie jest to nowością, ale nowy kolor.
I ja to zamówię teraz z tego katalogu. Czyli może jak to oglądacie, już to zamówiłam, bo zawsze w pierwszy dzień katalogu składam zamówienie. A film jest o osiemnastej, także już pewnie złożyłam. Czasoprzestrzeń YouTube'owa, a nagrywam w ogóle dzień wcześniej, prawda? No. To jest, ja miałam kiedyś Hot Chocolate, taki bronzer w sztyfcie, to był matowy. Uwielbiałam, kochałam i zużyłam, zdenkowałam. Natomiast tutaj mamy kolor Dazzling Brown. No wydaje mi się, że też będzie fajny. Na pewno zamówię, bo lubię te produkty. Świetnie się nakładają i rozcierają. Naturalny blask Illuskin. Mam ten podkład, jest test na kanale. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście to jest cena katalogowa dla klubowiczów, którzy już są w, w, którzy już są zarejestrowani jako klubowicze. Natomiast dla nowych osób jest to cena wstępna do obliczenia rabatu, który im przysługuje, w zależności od tego, czy zapiszą się jako partner biznesowy, czy jako klubowicz. I klubowicz właśnie na pierwsze zamówienie ma piętnaście procent plus piętnaście procent wartości zamówienia wpada mu do portfela.
A, Jezus, nie pokazałam jednej rzeczy. Boże.
No i jeszcze produkt tej właśnie klientki, teraz spojrzałam. Nie wiem, jak ja to pominęłam. Patrzcie, jakie fajne kropelki takie Illuskin. To jest Liquid Highlighter. Yy, bardzo fajne są. O. Dwa kolory takich, takiego jakby rozświetlacza. czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest styl Clean Girl. Tak, to jest ten trend taki Clean Girl, tak? No to mamy dwa tutaj kolory, różowy i bardziej złoty, czyli soft pink i pastel coral. Płynny róż i rozświetlacz, słuchajcie, to jest, tak, dwa w jednym. Płynny róż i rozświetlacz. Fajne. No, spodobało mi się to. Nigdy nie miałam, ale podobno bardzo dobra jest ta pomada do brwi. Mamy takie kolory za dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście ten płyn też do tego można sobie dołożyć. I mamy tę maskarę teraz. Patrzcie, tą z dwoma szczoteczkami, którą testowałam, która jest świetna. Tutaj mamy klasyczny Wonder Lash, pięć w jednym. Polecam serdecznie te, ja to na to mówię lakiery do ust, dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I on się zalicza do produktów, które zwalniają z dostawy, z opłaty za dostawę. Takie mamy kolorki.
I muszę Wam znowu zwrócić uwagę na te Lip Spa. Polecam z całego serca. Ja się bez tego już obejść nie mogę. Cały czas to zamawiam. Są trzy kolory. Nie wiem, czy są dostępne. Nie, nie sprawdzałam w momencie, kiedy nagrywam, ale jutro będę wiedzieć. Najwyżej napiszę na ekranie. dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Aha, no i tutaj właśnie jest ten makijaż ust, mieszaj i łącz. Mamy konturówki za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć i za dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć błyszczyk. Jeżeli kupimy obydwa produkty. A jeżeli jeden, no to mamy wyżej cenę za jeden produkt. Także w parze się opłaca. Z podkładów mamy ten w katalogu mineralny, trwały podkład mineralny. Jest ok, jak najbardziej ok, mam go. Tylko ja mam tak ciemny, że go po prostu oddam. Nie umiem się dopasować do tego produktu. Po prostu mam kolor nietrafiony. Korektor i krem C C. Wiem, że Agnieś, Agnieszce się nie sprawdził krem C C z, tak, w takiej innej tubce, w takiej dwukolorowej, natomiast ten krem C C mi się sprawdził. On jest świetny. To jest krem C C i ma S P F trzydzieści. No i mamy kosmetyk, który jest moim zdaniem hitem. Jest to jedwabisty podkład. Piękne, subtelne wykończenie, które wygląda naturalnie. I to jest taki, taki podkład, którego ja nie muszę pudrować. Także ten podkład polecam serdecznie. Przechodzimy do nowości perfumowych. Mamy tutaj linię nazwaną Scope. Każdy Scope za pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli minus czterdzieści osiem procent rabatu przy zakupie dwóch dowolnych. Mieszaj i łącz ze strony czterdzieści sześć pięćdziesiąt jeden, czyli pięćdziesiąt jeden już polecimy. Tak, czyli wszystkie zapachy Scope, żadne inne. Jeżeli zamówimy jakiś ze-, zapach Scope, dwie sztuki, mamy go za pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Across Space. I mamy tak, drzewno piżmowy, różowy pieprz, Diviniris o zapachu irysów i metanoid, metaliczne piżmo. I teraz ważna u-, ważna uwaga, zapachy Scope zostały wykreowane przy użyciu sztucznej inteligencji, która zwiększa kreatywność perfumiarzy. Perfumy stworzone przez sztuczną inteligencję. No i jestem bardzo ciekawa, y, zaraz tutaj ten zapach. Słuchajcie, ja mam, y, trzy próbki, ale jedna jest Sweet Gelato, bo tak było w ofercie. Niestety nie mam tego zapachu kosmicznego, że tak nazwę, e, Across Space, więc jedynie mi zostaje jednak potrzeć.
No ciekawy zapach, natomiast no, to trzeba na swojej skórze przetestować. Nie wiem, nie wypowiem się, czy mi się podoba. Natomiast mam już te dwa pozostałe, całe szczęście. I mamy tak. Cena przedpremierowa siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Przy zakupie dwóch to jest wtedy pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, także dwa fajnie. No tu jest, prze-, oj, przepiękny, przepiękny będzie ten. To jest Time Loop. I Time Loop to jest taki zapach, który wzbudza w nas wibracje, komfort, spokój, szczęście. Mamy bursztynowo-waniliowo-piżmowy, mieszanka gładkiej wanilii, morskiej bryzy, jaśmin, piżmo. No i dobra, już, już sobie sprawdzę. Pierwsze uderzenie ta wanilia. Tak, wanilia. Czy ja czuję coś więcej potem? Jaśmin, piżmo? Jaśminu to ja tutaj nie wyczuwam za bardzo. Może potem wyjdzie. Pierwsza nuta głowy, no to rzeczywiście ta wanilia. No, śliczny zapach, powiem Wam. Otulający, miękki, słodki, taki spokojny. Tak, spokojny bym nazwała. No taki, taki błogi, błogi stan wzbudzający. Tu będzie jakaś świeżość, bo fajnie wygląda. Tak. I mamy taki paradise, nie? Taki rajski. Owocowo-drzewny. Paradise, magnolia, piżmowe drzewo sandałowe. Piżmo i drzewo sandałowe. Soczyście owocowy zapach przypominający gruszkowy sorbet, przeplatany zielonymi nutami kwiatowymi i liśćmi fiołka ze źródeł odnawialnych. Nazywa się ten zapach Earth Wonder.
Uuu, ale mi tutaj świeżością zaleciało teraz.
No, fajny. Czyli tak, ten jest taki słodki, ciepły, otulający, a ten jest rześki, orzeźwiający, świeży, oj, taki wibrujący. Mhm. Bardzo fajny zapach. Ja znowu nie czuję gruszki, ale może to, to takie mylne jest, nie wiem. Nie, czuję chyba już teraz. Bardzo czuję tutaj, tak najbardziej chyba, ten fiołek. I zieloność, tak, zielone ro-, rośliny, zielone jakieś liście właśnie i zieloność, zieloność, po prostu świeżość, zieloność. Tak jak tutaj jest to pokazane, to taki ten zapach jest. Bardzo, bardzo ładny zapach. Te obydwa zapachy, no tego, tego kosmicznego nie mam, nie wąchałam, ale jakoś chyba mnie nie ciągnie z opisu nut. Natomiast te dwa super. Te dwa mi się bardzo podobają. Ten waniliowy i ten Scope, y, Świeżutki. No butelki są takie właśnie uniseksowe, nie? Ani nie damskie perfumy, ani nie męskie.
Takie obojniaczki.
Yy, znowu mamy tę promocję i tu warto się skusić, bo perfumy są przecudowne. Przy zamówieniu tych perfum Infinite mamy tusz za pięć złotych. Perfumy mam i uwielbiam, naprawdę uwielbiam. To jest taki typowo damski zapach, już taki owocowy, ta mandarynka. A ten taki nieokreślony i ten też. Ten też nieokreślony.
Czy to babka, czy facet?
Przy zakupie dowolnej wody Elvi mamy mydełko gratis. I teraz przechodzimy do kolejnej nowości wartej uwagi, którą na pewno zamówiłam. Zestaw nowego zapachu w linii Love Nature. Mamy organiczny aloes i ananas. Ananas uwielbiam w kosmetykach, aloes jest też bardzo fajny, odświeżający, a ananas słodki, więc to połączenie będzie na pewno fajne. Wypróbuj zapach na stronie osiemdziesiąt jeden, zaraz potrę, ale na pewno te produkty będą moje. Bo ja uwielbiam Love Nature i uwielbiam toniki. Tu mamy krem do twarzy. I ten krem do twarzy teraz pocieram właśnie tutaj. Zapach. Mm, ananasik jak nic. Ale jest to delikatny zapach. To nie jest taki, że uderza takim czymś sztucznym. Taki naprawdę świeży, taki świeży, fajny, naturalny ananas. Słuchajcie, krem kosztuje dwanaście złotych. Organiczny aloes, bogaty w wodę i enzymy i aminokwasy, pomaga nawilżać i odświeżać skórę. Organiczny ekstrakt z ananasa. Ananas daje, nadaje skórze zdrowy blask dzięki specjalnemu enzymowi bromelainie. Moja ulubiona seria Hydra Radiance, tym razem w wersji bogatej, bo ja mam tą wers- wersję light. Zwróćcie uwagę na serię Wand. Wand. Tutaj mamy Diamond Cellular, tak, bardzo dobry krem. I kuszą mnie, powiem Wam, te kapsułki, nie kapsułki, natychmiastowe działanie liftingujące i ujędrniające. Linia Novage, ampułki Novage Pro Cuticles Instant Peptydy. Peptydy. Tak. No to są droższe już produkty, ale takie wiecie. Powiem Wam szczerze, że te kapsułki sprawdziły mi się rewelacyjnie. Mam jeszcze parę i się zastanawiam, czy ich powtórnie nie zamówię, bo no są genialne te rybki. I mamy tutaj z Wellosophy nowość dla dzieci. Witaminy i minerały. Jest ta nowa linia właśnie. Ja o niej powiem więcej kiedy indziej, żeby ten film nie trwał Bardzo długo. Tak, jest to wegańska linia z naturalnymi adaptogenami z roślin. I przy zakupie dowolnego produktu Wellosophy, z wyjątkiem akcesoriów z tego katalogu, mamy zestaw próbek, dwie próbki gratis, tak, czyli można sobie wypróbować. Krem jest jeden, z tego co wiem, na noc i na dzień. I wydaje mi się, że to są pompki, bo wszystkie te, te kremy mają pompkę, dozownik, i wydaje mi się, że to będzie airless, chociaż jeszcze nie doczytałam, zobaczymy. I powiem Wam, że to jest tylko ta jedna strona poświęcona tym produktom. Pewnie w następnym katalogu będzie to rozbudowane ofertowo. Będą jakieś zestawy podobno porobione. Słuchajcie, minus pięćdziesiąt procent, najlepsze zakupy. Także tu znowu jest taki dział wyprzedażowy. Żele do higieny intymnej to są produkty zwalniające z opłaty za przesyłkę. Ta seria Milk and Honey to jest w ogóle świetna. Zużyłam cały krem do rąk i powiem Wam, że moja skóra troszeczkę się poprawiła, natomiast no nie do końca. Jeszcze będę miała inną terapię, badania i tak dalej. Żele mamy po jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, shower gel. I mamy tak, organiczne jabłko i organiczny ananas, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, no a z rabatem przysługującym na pewno to jest taniej. Nie będę teraz Wam liczyć. No ja mam dwadzieścia trzy procent taniej, a Klubowicz piętnaście procent, jeżeli to jest jego pierwsze zamówienie. Natomiast trzydzieści procent taniej, jeżeli to jest jego pierwsze zamówienie. Takie mydełka fajne tutaj, kształty i zapachy. O, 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 właśnie to jest ten mój kremik do rąk i teraz doczytałam, że tutaj jest olejek migdałowy i witamina E. I on kosztuje pięć złotych w katalogu. trzydzieści mililitrów. I na ostatniej stronie mamy kultowy produkt Tender Care, czyli ten nasz miodzik, Tender Care czarna porzeczka, malina i klasyczny. I mamy to za każdy za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To by było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam to coś pomoże w wyborze. Zapraszam serdecznie do zespołu mojego. Mamy naprawdę bardzo fajny zespół. Tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Poproszę kciuki pod filmem, subskrypcję kanału i włączenie dzwoneczków. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie się wpisania do mojego zespołu, to proszę pisać na maila podanego w opisie pod filmem. Życzę Wam wszystkiego dobrego, co Was czeka. Do następnego. Hej, pa, pa.